Ale boli rodza.
Tak, jestem ludkiem z Hetali.
O Boże, jaka śliczna jest ta z różowymi włoskami.
Nie wyrzuci ją pses ocno.
Dziunia, nie jesteś moim szefem. Chodź tu do mnie, moja pomateczko.
Ja kochać moją mamę, mamo umiem chodzić, kochaj mnie. Moja ukochana córcia stoi, kocham cię, kocham, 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 kocham nad życie, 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 życie.
Ech, i kolejny dzień z tym głupim bachorem. Siostra kurwa, wstawaj do szkoły, ale debilu, jest dzisiaj sobota, a nie poniedziałek. Dobrze, czas się ustroić. Być księżniczką.
Nie, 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 To ty chcesz, Janusznico. Dobra, pobieram wasze D N A i spierniczam. No hej papugi, dzisiaj wyniki, kto jest księżniczką, a więc księżniczką jest ta mała czarna szatynka, to jest oszukaństwo. Ja powinnam być księżniczką? Kropka. Zamknij się, debilko. Jestem księżniczką? Jej.